Siemanko, tu Michał Kolektor. Dzisiaj otworzymy sobie przesyłeczkę od Dawida, z którym już naprawdę wiele, wiele razy się wymieniałem. Jest to nasza kolejna wymiana w ciemno, ale naprawdę nie wiedziałem, że aż taka duża ta przesyłka będzie, ale dobra, dzięki. No i co, sorry za taki bałagan, bo tu pełno tych taśm jest i tego wszystkiego. Jakoś postarałem się to ogarnąć w miarę. Tu takiego bałaganu nie było. No bo no jak wiecie, dużo osób ode mnie kupuje te saszetki z tymi figurkami piłkarzy. Także cały czas jakieś tu przesyłki pakuję. Kolejnych osób tutaj, jak możecie zobaczyć, już mam paczkę dla Atki kolekcjonerki zapakowaną, więc w poniedziałek do Ciebie wyślę, Atka, więc no na wtorek, środę powinnaś dostać tą paczkę. No i co, otworzymy sobie tą paczuchę od Dawida. O, no, ale fart. Prawie bym przeciął. Brawo Sport, jakoś się to postaram otworzyć. Sorry, będę musiał poza kadrem to wziąć, bo niestety, ale nie mam miejsca. Sorry, jak będzie jakieś cięcie, ale mam bardzo słabą baterię na kreskę, więc jak coś to skleję ten filmik na parę części. Dobra, już mamy wszyściuteńko. A, to dlatego przesyłeczka jest A4, bo mamy tutaj Brawo Sporcik i wow, niespodzianka. Sorry, muszę to ogarnąć wszystko. Tak, mamy numer 6 z Brawo Sportu. A, to z tymi z tą saszetką Brazylii. Plakacik update. Dobra, to dzięki. Przyda mi się. Mamy tak, niespodziankę. I jakieś raz, dwa, trzy, cztery paczuchy. Oj, chyba będę ci się odwdzięczyć za to. Jeszcze jedną ci wysłać, bo ja ci malutką przesyłeczkę wysłałem. Więc jak coś, to postaram się w przyszłym tygodniu jeszcze się ci jakąś przesyłeczkę wysłać, bo naprawdę... Ojej, to jest niespodzianka. Dobra, niespodzianka na koniec. No bo, oj. Naprawdę, weź mnie zaskoczył. Mamy jakieś bazówki z World Cupa. Także super. Bazówki też mi się przydają, bo nie mam całego kompletu. Saszetki przynajmniej jeszcze mi się do tego przydadzą. Ojej, oj, też jakieś specjalne. Marcelo Gomez, Akinfiejew, jakiś Szwajcar, Gonzales, Lucio. Dobra. On jest Champions League. 13-14. Dobra, dobra. Ojejciu, aż wyleciały. No i mamy kolejne bazóweczki. World Cup, T-Mobile, World Cup, World Cup. Fajnie. Na pewno jakiś tam nie mam z tych. Jeszcze jedną mamy.
Jeszcze jedną saszeteczkę mamy. Fernandez, tego na pewno nie miałem. Mamy jakiegoś murzyna z Kamerunu. Hernandez. I Defensive Rock Mendel. Tak? Czy Medel? Mendel. O, dobra, staję. I jakiegoś tam z Włoch. Super. Naprawdę przydadzą mi się te karteczki, bo ja World Cupa niestety za bardzo nie zbierałem, muszę powiedzieć. Niestety, ale ta edycja u mnie niestety jakoś się nie zaakceptowała. Finansów nie miałem takich, żeby takie rzeczy kupować. No niestety, a <laughs> już widzę, co to jest. No, super. Super, super. Wow, wow, wow. Co my tu mamy? Ale fajne. Zobaczcie, mamy jakąś buźkę i to się chyba pompuje. Tak? Dobrze mówię? Nie wiem, co to jest, ale naprawdę mega fajne. I tu mamy jakąś bransoletkę na rękę. Też superancka. Na pewno mi się przyda. No super, żeś mnie zaskoczył. Rozwaliłeś mnie tą przesyłką. Super. Zobaczę sobie, jak się sprawuje ta bransoletka na mnie. A, spoko. No więc super. To nie wiem jeszcze do końca, co to jest, ale jak napompuję, może coś z tego wyjdzie. Dobra, także jeszcze raz dzięki Ci, Dawid, tam przesyłeczkę, saszetki z figurkami. Dzisiaj albo z poniedziałek się postaram do Ciebie wysłać, bo mówię, mam naprawdę tych przesyłek do wysłania multum i muszę to jakoś rozdzielić, no bo za przesyłki też się płaci. Muszę jakoś to rozdzielić, żeby za dużo w dniu jednym nie wydać za te przesyłki. Także wyślę saszetki oczywiście z T-Mobile są już do Ciebie wysłane, wczoraj wysłałem. Dzisiaj powinieneś mieć, no maksymalnie do poniedziałku. Także jeszcze raz dziękuję Ci za tą przesyłeczkę. No i co? I do następnej wymiany. Także trzymaj się. Ogólnie trzymajcie się wszyscy. To tyle w tym filmiku. Dzięki za oglądanie i cześć.